Witajcie na moim kanale Dr Stylizuje. Jeśli oglądaliście moje poprzednie filmiki, to wiecie, które fasony, które wzory będą modne w nadchodzącym sezonie wiosenno-letnim. Dzisiaj natomiast dowiecie się, które kolory będą modne w tym sezonie. Natomiast jeśli chodzi o kolory, to warto wziąć pod uwagę to, że podczas wybiegów różny kolor, odcień światła pada na modelkę, na ubranie. Do tego dochodzi także odbiór, a w zasadzie kolorystyka w Waszych monitorach, czy to na komputerze, czy na telefonie. A jeszcze trzecią rzeczą, która wpływa na odbiór koloru, jaki zobaczycie albo możecie zobaczyć w trakcie oglądania zdjęć czy też wybiegów, to jest to, jakie parametry kolorystyczne są ustawione w kamerach i w aparatach osób, które te wybiegi nagrywały lub też fotografowały. Dlatego warto skupić się ogólnie na kolorach, o których dzisiaj będę mówiła i które będą modne w nadchodzącym sezonie, a do tego przez pryzmat właśnie tych kolorów spojrzeć na to, co będzie pasowało do Waszego typu urody, ale też co będzie pasowało do rzeczy, które już macie w szafie. I pamiętajcie, jeśli ten filmik Wam się spodoba, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki temu wiem, że więcej chcecie takich filmików, że te filmiki są dla Was ciekawe. A teraz zapraszam Was do oglądania. Zacznę od koloru niebieskiego. Kolor niebieski jest modny teraz, czyli w tym sezonie jesienno-zimowym, ale będzie modny także w przyszłym sezonie. I tu mam na myśli taki czysty kolor niebieski. Natomiast jeszcze jednym kolorem, który w tym momencie jest modny i będzie modny, to kolor głębokiego granatu, czyli inaczej atramentowy. I ten kolor jest substytutem czerni, czyli kolorem, którym możemy zastąpić czerń w momencie, jeżeli na przykład czerni nie lubimy lub też źle wyglądamy w kolorze czarnym. Natomiast najbardziej takim popularnym kolorem wśród propozycji projektantów na sezon wiosenno-letni był odcień pastelowego błękitu i pastelowego koloru nieba. Drugim takim trendem pod względem koloru będzie kolor żółty. I mówię tu o kolorze żółtym, takim czystym, nasyconym i jego odcieniach takich jak kurkuma, czy też kolor kanarkowy. Jeśli chodzi o te kolory żółtego, to taką cechą charakterystyczną jest to, że są to kolory o odcieniu takim ciepłym. Wiosną i latem modny będzie kolor pomarańczowy. Nie będzie on tak silny, intensywny, nasycony, jak to jest w danym momencie, w danym sezonie. Natomiast to będzie kolor taki żywy, pomarańczowy z jednej strony, a z drugiej strony to będzie kolor taki pastelowy, jak gdyby właśnie pastelowej moreli.
I patrząc na te kolory, to można stwierdzić, że kolor pomarańczowy będzie w dwóch odsłonach. Pierwsza odsłona to będzie ciepły, intensywny kolor pomarańczowy, natomiast drugi to będzie taki zgaszony, zimny kolor. Trendy kolorem nadchodzącego sezonu na pewno będzie zgaszony kolor koralowy. Natomiast jeszcze jednym kolorem, który będzie modny i jest podobny do koloru koralowego, jeżeli nie przyłoży się tych dwóch kolorów obok siebie, to jest kolor łososiowy i łososiowy róż. Jeśli ktoś tak jak ja bardzo lubi czerwień, to fajnie, ponieważ tak jak i w tym sezonie, w następnym sezonie także kolor taki żywy, nasycony czerwonym będzie dalej modny. Natomiast jeśli ktoś nie lubi koloru czerwonego, wolałby coś bardziej stonowanego, coś ciemniejszego, to i tu projektanci wyszli z fajnymi propozycjami na nadchodzący sezon, ponieważ przedstawili stylizację w kolorach takiego wina, czy też można powiedzieć w kolorze kasztanów. W tym sezonie na pewno królują kolory fioletowe, które są intensywne, mocne i nasycone. Natomiast w przyszłym sezonie, czyli w tym sezonie wiosenno-letnim, także będą ciemne kolory fioletowe, a w zasadzie ametystowy kolor będzie jak najbardziej modny. Natomiast zdecydowanie najbardziej modne kolory fioletowe to będą kolory pastelowe i jasne fioletowe. W sezonie wiosenno-letnim dalej trendy będą mocne, intensywne odcienie koloru różowego, czyli mam tu na przykład na myśli amarant. Jednak na bardzo wielu wybiegach pojawiło się dużo propozycji w kolorach różowych oraz różnych odcieni różu. Na przykład róż chociażby cukierkowy, pudrowy, wenecki, a nawet lila róż. Chociaż w tym sezonie króluje zieleń, to jest to zieleń intensywna, nasycona i w kolorach ciemniejszych. Natomiast jeśli chodzi o zieleń w przyszłym sezonie, czyli w tym sezonie wiosenno-letnim, to tutaj będzie także ta zieleń, ale w zupełnie innych odcieniach. Bo projektanci przedstawili stylizację w kolorach seledynowych, ale także w kolorach pastelowego turkusu, czy też pastelowej mięty. Pojawiły się także stylizacje w kolorze zielonego jabłuszka, a nawet takiej zieleni trawiastej. Jednak to nie wszystkie kolory zielone, które będą trendy, bo jeszcze jednym takim kolorem trendy zielonym będzie zielony neonowy.
Innym trendy kolorem nadchodzącego sezonu, z którego bardzo się cieszę, będą kolory takie karmelowe, toffee można to nazwać, ale także kolory w odcieniach pustyni, piasku pustyni. Innym kolorem, który bardzo mnie cieszy, że będzie trendy w nadchodzącym sezonie, to jest kolor taki ecru, czy też jakbym tak inaczej określiła, kolor taki kremowy. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ jest to kolor do takiego cieplejszego typu skóry. W tym sezonie modne są kolory szarości, ale szarości powiedziałabym, że bardziej takiej idącej w odcienie ciemne. Natomiast jeśli chodzi o przyszły sezon, czyli ten sezon wiosenno-letni, to będą modne także kolory szare. Ale tu mam na myśli odcienie szarości dużo jaśniejsze, czyli szarość taką srebrną, popielatą czy też platynową. Na koniec zostawiłam kolor, który zawsze jest trendy, chociażby z tego względu, że jest to kolor klasyczny, czyli czerń. Czerń pojawiła się na bardzo wielu wybiegach. To już wszystkie trendy kolory, które będą na czasie w sezonie wiosenno-letnim. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że dał Wam jakąś wiedzę odnośnie kolorów, że wiecie, czym się poruszać. Może któreś kolory bardziej będą pasowały do Waszego typu urody, a do tej pory ich za bardzo nie było w sklepach. Może teraz będą, przynajmniej mam taką nadzieję. I jeśli oczywiście ten filmik Wam się spodobał, to łapka w górę i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam!